Cześć, witajcie. Eee, słuchajcie mnie. Jako iż nie było bardzo, bardzo dawno żadnego filmiku na YouTubie związanego z jakąkolwiek informacją, czy to o Twitchu, czy to o Facebooku, to właśnie takowy się pojawia. Słuchajcie, trzy miesiące temu dostałem bana na Twitchu po moim powrocie z Facebooka. Eee, to było na przestrzeni końcówki marca, początku kwietnia. Sytuacja wygląda następująco, mm, że kiedy otrzymałem tego bana, e, to było tam oczywiście sytuacja w grze i ten ban był niesłuszny. Tylko jakby nie patrzeć, odwołanie od bana nie było napisane od razu po sytuacji, tylko ja napisałem to odwołanie dopiero gdzieś w maju, e, tak, w maju. Panowie z Twitcha rozpatrzyli sytuację po trzydziestu dniach, około trzydziestu dniach i napisali, że ban był niesłuszny. Wiem, że macie też dużo powrotów z mojej strony, aczkolwiek był to w sumie jeden powrót, bo w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to, e, otrzymałem bana na Armię trzy, gdzie odtwarzaliśmy wtedy jeszcze misję NoPixela i były szanse, że ta Arma trzy się utrzyma, no ale niestety nie było mojego kanału, nie było też graczy, nie było też reklamy na serwer. A więc niestety skończyło się to też banem. E, wtedy też dostałem bana za jakieś donaty, no i rzeczywiście może wtedy, e, ktoś tam wysłał jakieś donata o drugiej wojnie światowej, wiadomo o co chodzi, a ja się z tego zaśmiałem i myślę, że to, i to był jakby naj, najbardziej, mm, najważniejszy powód bana. Później w styczniu otrzymałem bana, no i dosyć długo się trzymaliśmy na tym Twitchu, e, tam robiliśmy te streamki regularne, no ale niestety niesłusznie otrzymałem bana, a za co oczywiście zostałem odwa-, od-, odbanowany kilka dni temu, około tydzień temu. E, No i jak otrzymałem unbana, to napisałem też, czy jest szansa, aby partner wrócił, no bo w związku z tym przez trzy miesiące to myślę, że mógłbym na spokojnie uzyskać partnera. No i na ten moment, y, z tego co widziałem, partner wrócił, są suby, e, są wszystkie emotki, które były, więc super, z czego się bardzo cieszę. No i słuchajcie, e, w piątek będzie stream, e, z serwera Five City. Bardzo dużo osób będzie na tym, na tym serwerze. Tak naprawdę e, będą chyba wszyscy streamerzy. Bully jako Project Lead próbuje odtworzyć to, co było kiedyś na strefie, ale w końcu nie myśli, e, tak, że basicowo będzie stawiał tylko i wyłącznie misję pięć M A i nic więcej nie potrzeba, bo słyszałem i widziałem, że są fajne skrypty z NoPixela, więc zapraszam Was na streama. Będziemy testować. Mamy postać policjanta, którym, e, jest na stopniu porucznika i pewnie będzie to Karot, tak myślę. No i oczywiście Cywil Dorian, ten szczurek Batman, więc wiecie, E, więc będzie też Batman. Myślę, że wrócą stare czasy, myślę, że też bardzo dużo ekip tam będzie i też bardzo ciężko się dostać na ten serwer, e, co wiąże się z tym, że ten serwer będzie bardziej taki zamknięty, to co też jest fajne oczywiście. Mam nadzieję, że, <laughs> że Bully będzie dobrze tym zarządzał, e, że, że Kili tam nie ma, znaczy, że gra sobie po prostu, ale że nie ma jakiejś tam funkcji, aczkolwiek jak będzie miała, no to co? No to, e, no to też się nic nie stanie, tak? Jakby miała. E, <laughs> a więc tak, w piątek będzie stream, w sobotę jest stream ze szkolenia barmańskiego, właśnie z tego miejsca tutaj. A ten stream odbędzie się, będę miał komputer przeniesiony po kablu pociągnięty i on będzie sobie stał gdzieś tutaj. Postaram się ogarnąć jakąś lustrzankę, żeby jakość była lepsza tego streama lub od, zgrywać to z telefonu, bo wiem, że telefon można chyba podłączyć i można przejąć jako kamerę główną, która będzie to zgrywała. Byłoby wyśmienicie. Wtedy nie potrzebuję żadnej lustrzanki, bo aparat ma w telefonie jest bardzo, ma dobrą jakość. I wtedy też e, będą trzy osoby na tym streamie. Na, na pewno dwie, na pewno będę ja i Paulina, ale możliwe, że pojawi się jeszcze trzecia osoba. E, będzie to oczywiście kobieta, żeby tutaj walory piękności podwyższyć e, i temperaturę na streamie też podwyższyć. E, więc, więc będziemy robić drinki. Bardzo duża interakcja będzie ze streamem, bo i followersi, i subskrybenci, i donatorzy będą mieli możliwość jakby interaktywnie spędzić czas z nami na streamku. Jest to szkolenie, które już zapowiadałem od zeszłego roku i w końcu je realizuję i będzie to szkolenie z mocnym uderzeniem, specjalnie, żeby rzeczywiście to jakoś funkcjonowało. Wiem, że w sobotę też jest mecz, chyba Polska-Hiszpania, więc możliwe, że będziemy też oglądać w tle mecz, będą też z nami emocje, sobie zrobimy tam takie małe posiadóweczkę. Nie wiem, chyba meczu nie można pokazywać, tak myślę, na sto procent nie można pokazywać, ale e, możecie go sobie sami odpalić, my możemy sobie tu dźwięk odpalić, myślę, że to nie będzie problemu z tym. E, i, i nie będziemy stricte pokazywać e, tego meczu, tak, ale będziemy razem kibicować. No wiecie jak to jest. Polacy i do domu. E, na streamku będzie do wygrania procesor Intel Core i siedem o wartości tam tysiąca złotych i to będzie na pewno dla subskrybentów, więc każdy sub będzie brał udział. Każdy donate, jakiśkolwiek donate na streamie, który tam będzie siedem złotych, sześć złotych, będzie brał udział w losowaniu. Co dwadzieścia pięć procent celu będziemy robić losowanie tablicy rejestracyjnych dla donatorów, więc będą te tablice rejestracyjne. Tam jest tablice z pięćdziesięciu stanów oryginalne. Na stronie takiej specjalnej możecie sobie wpisać ten numer tablicy rejestracyjnej i zobaczyć, na jakim aucie jeździła ta rejestracja, więc też super. Główną nagrodą jest do wygrania dla top donatora na streamku Przyjazd do mnie, znaczy mm, opłacam Ci bilet pociągowy, przyjeżdżasz do mnie do Włocławka, odbieram Cię z peronu, e, jedziemy Dodge'em Chargerem pięć siedem Hemi czerwonym na strzelnicę, na strzelnicy strzelasz sobie z karabinu, z Glocka, e, tam z, z broni, które mam dostępne, które mam na pozwolenie, bo jak wiecie lub nie, kto oglądał streamy, ten wie, że uzyskałem dwa specjalne pozwolenia e, i prowadzącego strzelanie, więc jak najbardziej e, możemy sobie takiego streama, e, takiej, taką nagrodę zrobić. E, no więc jak najbardziej zapraszam do wzięcia udziału na streamku. Przepraszam, że nie było żadnej informacji na YouTube, bo w sumie na YouTube to o wiele, wiele, e, wiele bardziej też tutaj oglądacie to. E, zapraszam też na mojego Instagrama. Tam najbardziej jestem interaktywny. Często spotykam widzów, czy to we Włocławku, czy to w Warszawie, e, czy to robicie zdjęcia i nie podchodzicie, pion nie zbijecie, ale wiem, że wiem, że jestem gdzieś tam e, rozpoznawalny, widzicie mnie gdzieś tam czasami, więc spoko, cieszę się. Więc na Instagramie możecie zostawić followa. E, no, suby i wszystko myślę, że najlepiej, żebyście zostawili sobie do soboty, dlatego że w sobotę e, będziecie, e, będzie, będą specjalne zasady, które też dzięki subom powiedzmy będziemy pili łyka drina, nie? Wszyscy, pyk, nie? Sub będzie mógł też e, wymyślić nam drina, którego zrobimy, nie? Oczywiście z dostępnych składników i żeby to też nie był kociołek jakiś, <laughs> ale no suby będą mogły też e, i każdy ten, każdy ten drink będzie podpisany nickiem e, tego subskrybenta i będziemy pili, zobaczymy, który będzie najsmaczniejszy. Dla zwykłych widzów też będą do wygrania tablice rejestracyjne na grupie Netoperki Batmana na Facebooku. Jeśli ktoś będzie z nami kibicował, imprezował, wysyłacie zdjęcia, robić, będzie post taki, będziecie tam postować zdjęcia i tam z, te, z tych zdjęć, z tych postów, e, że tam macie drineczka i streama w tle, e, to będziemy, będziemy wybierać też osoby, e, które wy, wylosują tablice rejestracyjne. Oczywiście tablicę wy sobie wybieracie, mam z każdego stanu tablicę, e, po jednej sztuce na pewno, więc jeśli ktoś będzie chciał Kalifornię, to dostanie Kalifornię, tak? Jeśli ktoś będzie chciał Teksas, to dostanie Teksas. Więc tak to działa. E, tak to wygląda. E, myślę, że to wszystko. Mm, macie tu krótkie wyjaśnienie ode mnie na YouTube. E, sorry. E, no i co? Od piątku zaczynamy regularnie streamować. Mam nadzieję, że widzimy się ze wszystkimi. Dużo ludzi pyta, co armę, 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 armę. Słuchajcie, zobaczymy, zobaczymy, co ten rok przyniesie. Najpierw wróćmy na Twitcha i na spokojnie, na spokojnie wróćmy. Więc dzięki, trzymajcie się i cześć.